Stanisław Baliński, Wizja Getta. Dokądże mnie prowadzisz, tragiczny poeto? Wzdłuż murów, których nie znam, chociaż miasto znane. Dokądże mi otwierasz drzwi zakratowane i w jakie wiedziesz światy? Cicho. Oto getto. Duszny upał nas owiał, noc gęsta dotyka. Jakiś krzyk przerażenia zabrzmiał w dali piekłem. Idę przez sen za tobą i ciemność przenikam, by ujrzeć kształt cierpienia, przed którym uciekłem. Nie ma tu drzew i liści, tylko mur i kamień. Nie ma wiatru i wody, tylko studnia czarna. Skąd głód wychodzi boso, przystaje przy bramie i rozsypuje smutne tyfusowe ziarna. Cicho. Słyszysz, ktoś płacze. Jakieś dziecko płacze. To tam, w tej suterynie. Chodźmy, niech zobaczę. Na rozpalonym łóżku, gdzie upał nie stygnie, dwoje dzieci majaczy w czerwonej malignie. Nad nimi stoi matka i bezradnie słucha. A za nią jakieś krewne i babki w perukach o wyblakłych spojrzeniach i cerze woskowej, gdzie odbija się trwożnie szept lampki naftowej. Chłopiec otwiera oczy i łzy w nieb zabłysły, spieczone od gorączki, od popiołu bledsze. Mamo, woła, już lato, już widać brzeg Wisły i wody, co przepływa, i nad nią powietrze. Jakieś wspomnienie szczęścia muska go po twarzy i niesie pocałunek kraju dalekiego. A dziewczynka uśmiecha się sennie i marzy. Chciałabym mieć gałązkę z ogrodu saskiego. Chciałabym mieć gałązkę z ogrodu saskiego. Wyciąga do niej ręce, jak może, jak umie. Krewne kiwają tylko głową, coś takiego. Skąd ona może wiedzieć? Ona nie rozumie.
Lecz matka się zerwała, wiatr porwał się z ziemi, wybiegła na ulicę, wiatr biegnie wśród cieni. Dobiegła gdzieś do muru pod opaską nieba i w umówionym miejscu przez szczelinę wąską, nie o cukru kawałek, nie o skórkę chleba, ale o zieleń błaga. O jedną gałązkę. Jakieś zielone drzewa zaszumiały z lekka, ktoś rzucił jej gałązkę i szepnął: uciekaj. Przez ulice upalne, gdzie nic nie dojrzewa, przez zaułki i ścieki, w których tyfus ziewa, przez czarne rzędy okien bez dźwięku i ruchu, skąd płynie świst oddechów stłoczonych w zaduchu, przez okrucieństwo ludzkie i przez poniżenie, które poniża słabych, a wywyższa mocnych. Biegnie matka widmowa środkiem godzin nocnych, a noc zamienia echo jej kroków w kamienie. Biegnie przez całe getto, przez życie i przez sen. Tak samo kochająca, tak samo bolesna. Biegnie naprzeciw krzywdzie, w poprzek nienawiści i niesie swoim dzieciom pęk zielonych liści, które w ostatniej chwili, jak tchnienie łaskawsze, położy im na oczach, na ustach, na zawsze. I te liście zielone już nigdy nie zginą. Wiele rzeczy przeminie, lecz one nie miną. Kiedy mury pogardy jak proch się rozpadną, a wolny wiatr zawieje nad rozbitym głazem, zakwitną znowu wiosną i cicho opadną liście, w których się splotła śmierć i miłość razem.